Siemaneczko, z tej strony Szlachetny Kameleon, to jest trzeci odcinek z serii Wiedźmin 3, Dziki Gon.
Ten tego.
Zwiedzamy wieś Biały Sad.
Kręcisz się jak gówno w
Jest tu naprawdę bardzo ładnie. Willy.
Ciekawe, który cwaniaczek to zrobił. Już ja się z nim.
Tak, i wzięliśmy questa od Willy'ego. Nie nagrało się, przepraszam bardzo, ale wzięliśmy questa, zadania poboczne. I mam poszukaj śladów podpalacza używając wiedźmińskich zmysłów. Dokładnie. No i tutaj są te właśnie ślady, to już zdążyłem ogarnąć i na tym zakończyłem tam próbę odcinka.
To opiłki z krzesiwa. Podpalacz zapalił to pewnie pochodnie, wrzucił ją na dach, a potem poszedł w stronę sadu.
Nie wyszło. Teraz powinno być wszystko bardzo, bardzo dobrze. Dobrze. Pozbierajmy sobie tutaj te wszystkie owocki, berbery, nie wiadomo co. Idziemy za śladami. Idziemy, idziemy, nie ma co, nie ma to tamto. Ogólnie nie chcę Wiedźmina przechodzić na 100%, ale tak no, żeby się miło grało, żeby się miło oglądało, jak najbardziej. Napiszcie w komentarzach zresztą, czy właśnie chcielibyście bardziej eksplorację, czy typowo fabułę.
Zdjął buty i wszedł do wody. Pewnie chciał zatrzeć ślady.
Tu mamy jakąś skrzynkę podświetloną, więc pora się herbatka oraz wędka. Dobrze. Przejdźmy sobie tędy może. O, bierzmy. Tutaj coś jest. Nic tu nie ma. Ale to skoro on był tam, wszedł do wody, to gdzieś tu musi być coś.
Sama już nie wiem, nabierać.
Jest. O, mamy.
Coś wyskoczyło na niego z szuwaru.
Utopce.
Utopce, ale zdołał uciec.
Czyli walczył z utopcami.
Z tego wszystkiego zgubił buty.
<laughs> Zgubił buty.
To co, może pójdziesz do studni w haczach?
O, tędy, tędy.
A gdzie? Już wolę się pochorować, niż mieć z duchem do Zaraza!
O, dobrze.
Babka mi opowiadała, że kiedyś jak Kowalowi synek zaginął, to chłopy zaraz wzięli na spytki wiedźmaka, co akurat polował w okolicy.
O, tu jakaś krew była, czyli jakieś ślady walki są, no nie? Walczył z tymi utopcami chłop. O kurczę.
A że ten
Tu w chacie?
Ślad się urywa, ale mogę go poznać po ranie.
Po ranie. Dobrze, tu coś jest? Nie ma tu nic, ale jest tu na pewno dużo fantów, które ja sobie pozbieram, bo nikt nie patrzy. No, mogą się nam bardzo potem przydać, naprawdę bardzo. Jakieś takie do leczonka. Wszystko biorę. <laughs> Co popadnie. Co popadnie. O.
Ślady pazurów utopca.
To musi być ten człowiek.
To musi być on.
Porozmawiaj z podejrzanym.
Paskudna rana. Wpadłeś na utopca?
A chuj cię to obchodzi?
Oj, nieładnie tak się odzywać.
O, nie tylko podpalacz, ale i mistrz ciętej riposty. No chodź, Kowal chce się z tobą rozmówić.
Ja z nieludźmi nie gadam, bo to kurwie syny są. A krasnoludy z nich najgorsze. Chciwe niby sroki, dla złota wszystko zrobią. Wykują miecze, którymi czarni nam gardła poderżną. Dobrze mówię?
Słuchaj, dogadajmy się jak człowiek z człowiekiem. Nie wydasz mnie, to ci zapłacę. Mateczka mnie odumarła niedawno, sprzedałem jej narzędzia. Trochę już wydałem, ale co zostało, będzie twoje.
Nie, nie będzie czegoś takiego. Ja przyjąłem już questa, więc nie idę w stronę zła. Nie idę. Ja jestem uczciwym człowiekiem. Nie ma mowy, idziesz ze mną i nie ma mowy, idziesz ze mną. Dokładnie.
Ja w odróżnieniu od sroki krasnoludów chciwy nie jestem, więc mnie nie przekupisz.
No to obiję ci mordę!
Kurde, no nie chcę tego. Spróbuj i chodź ze mną. No spokój, chodź ze mną.
Spokój i chodź za mną.
Nie ma co tutaj się bić z nim. Dobra, idziemy. Doprowadź podpalacza do kowala. Wydaje mi się, że nie muszę iść z nim przez całą drogę, tylko od razu do kowala sobie pójdziemy i on się powinien steleportować podczas cutscenki. A jeżeli nie, to przerzucimy się po niego.
Cisza na morzu, cisza w komnacie, cesarz Emhyr narobił gacie.
I powinno być wszystko cacy. Cyk, Willy. Jest.
Pobudka!
Co? Co jest?
Proszę, oto wioskowy piroman we własnej osobie.
Nie pełka? Ty? Nigdy od twojej matki grosza nie wziąłem. I tak się odwdzięczasz? Dość tego.
Postaram się ogarnąć lepszy mikrofon jeszcze.
Hora, żołnierze, pozwólcie!
Ale to z czasem, z czasem.
Nie, Willy, błagam, wypiłem! Nie wiedziałem, co robię!
Mówiłem wam, mistrzu Willi, pomożemy w odbudowie, jak dostaniemy posiłki, materiały już zamówione.
Nie o to chodzi. To podpalacz. Wiedźmin go złapał.
Ta kuźnia była kluczowa dla garnizonu, jej zniszczenie to sabotaż, więc obejdzie się bez sądu. Na drzewo z nim!
No nieładnie, no. No kara musi być, no. A z drugiej strony jakbym wtedy Nie, dobrze zrobiłem.
Teraz to cię dopiero we wsi polubią.
Teraz to ja już mam ich wszystkich w dupie.
<laughs> No, dokładnie.
Wiesz, z początku też nienawidziłem czarnych, jak wszyscy. Teraz myślę, że może wreszcie zaprowadzą tu porządek, że nauczą tych nierobów moresu. O, ale mniejsza z tym. Twoja nagroda. A tak poza tym parę rzeczy udało mi się z pożaru wynieść. No i kowadło jest wciąż całe, więc coś tam mogę na nim...
O, da mi zniżkę, jeżeli będę chciał coś wygrać. Bardzo chętnie. Zobaczmy sobie w ogóle Willy.
Witam,
Dobrze.
Pokaż mi swoje towary.
Pokaż mi, co masz na sprzedaż.
Co masz ciekawego? Co masz ciekawego? No jest tu sporo jakichś ciekawych rzeczy, no. Buty kawalerzysty, but tropiciela. No sporo, sporo, a tu mam jakieś fanty już. No dobrze, dobrze.
Bywaj.
Bywaj, bywaj. Dobrze, teraz może pójdziemy sobie zrobić jakieś pytajniki. Jakieś najbliższe pytajniki, nie ma co się... O, może ten pytajnik. Dobrze, chodźmy. Mam nadzieję, że nie będzie jakichś super ciężkich przeciwników w tych pytajnikach, bo wiadomo, mam dopiero pierwszy poziom, nie chciałbym jeszcze szarżować jakoś tak strasznie, strasznie. Dobra. Zobaczmy sobie alchemię, czy mogę wykonać coś. Jaskółka. Mózg utopca nam brakuje i będę mógł wytworzyć naprawdę potężny, potężny eliksir. Idziemy. Jeszcze 150 metrów, to może zawołajmy płotkę i na płotce się tam udamy. Ale przedtem zapiszemy grę. Tam wiem, że widać moje zapisy wcześniejsze, no ale tam mówiłem, że już próbowałem sobie w tej grze coś robić. Tam grałem sobie tak na szybciutko, żeby ogarnąć mechanikę gry, żebym nie lamił teraz na nagrywaniu, na odcinkach, wiadomo o co chodzi. Postaram się utrzymać klimat w jak najlepszym stanie i mam nadzieję, że nie będzie wam to jakoś bardzo przeszkadzało, że już miałem do czynienia z tą grą przedtem. I kto wie, kto wie, może jakiś Gothic 2 powrót. No zobaczymy, zobaczymy. Dobrze, jesteśmy na miejscu.
Medalion drży. To miejsce mocy.
Miejsce mocy. Ciekawe, co miejsce mocy nam da. Nie ma żadnego przeciwnika, więc... Przytrzymaj zaczerpnij. Moc znaku Q została zwiększona. Co nam dają punkty właśnie te miejsca mocy? Za każdym razem jak znajdziemy takie coś, to mamy tutaj w postaci punkty dostępne. I dostajemy taki również za wbity poziom. I możemy właśnie tutaj sobie ulepszać wszystkie statystyki, znaki, alchemię, zdolności wiedźmińskie, jak i szermierkę. Ja chyba sobie wydam tutaj po prostu punkcik sobie damy szermierkę, będziemy troszeczkę mocniejsi. Zapiszmy grę, żeby się tu potem nie wracać już na odcinku i mieć to z głowy. Mieliśmy tu obok jeszcze jeden pytajniczek, o tutaj. I oczywiście bardzo chętnie się tam przejdziemy. Świat Wiedźmina jest naprawdę ogromny i to będzie seria z wielu odcinków, wielu, naprawdę wielu. O!
No to masz przejebane.
Ojej, mam przejebane, no dobrze. Wow.
Nie chciałbym zginąć.
Co? Przeszła ci ochota?
Czekajcie, bo tam jest jakiś kolega z łukiem. Najpierw pozbądźmy się łucznika. Bo łuczniki będą mnie denerwować. Siu i zabity. O. Teraz użyjemy magii. No. Zabity. Udało nam się bez większych problemów pokonać tych bandytów. Bierzmy sobie jakieś przedmioty z nich. No, jakiś zardzewiały miecz Novigradu to może nie za bardzo, ale w sumie zobaczymy sobie. O, skrzynia, podnieś. Proszę alchemików, krowie mleko, fiolka. O, odwar z katakana, węgiel. Floreny, alkahest, wyprawiona skóra. No, naprawdę, naprawdę. Bardzo fajnie. Nowigradzki miecz. No jest dużo, dużo słabszy, więc no wyrzućmy go. Nie będziemy tam nawet targać ze sobą takich śmieci, no bo no nie mówmy, nazywajmy rzeczy po imieniu, to są po prostu zwykłe śmieci. Ale mamy kozie mleko i w sumie takie kozie mleko może nam się przydać, jeżeli chodzi o... O, i puszczyka mamy. Puszczyk, jak najbardziej, bardzo chętnie. No, jakąś kanapeczkę. O cholera, kanapeczka. Jaka dobra kanapeczka musi być. Dobrze. To może poszukajmy jeszcze z jednego albo dwóch pytajników i zakończmy ten odcinek, żeby nie było za dużo, wiadomo. Jest zresztą późno już. Za niedługo będę musiał iść spać. Jutro mam do szkoły, wiadomo. Jeszcze chodzę do szkoły, uczęszczam na lekcje.
No!
Mam nadzieję, że ten poważny styl mojego kanału przebaczą sobie.
Ale jesteś paskudny.
No zobaczmy, on ma aż 5. poziom, więc może być dość ciężka walka. Chociaż na razie no nie było problemu żadnego. Myślałem, że będzie większy problem, ale nie było, więc no cóż, cieszmy się tym, że dobrze. Oj, biegną na mnie, biegną. To może ulotnijmy się, bo jest ich aż dwóch. Bez przesady, bez przesady, nie ma co. O cholera, to jakieś wielkie szkaradztwo musiało być.
Uuu.
Aż bym się tu rozejrzał. Ale może lepiej nie. Z takim wyposażeniem może lepiej nie. Musimy zdobyć jakiś lepszy pancerz i wszystko, bo no, jak przypominam sobie naszą <laughs> pierwszą walkę z gulami w pierwszym odcinku, to no nie było za dobrze, <laughs> naprawdę nie było. Opuszczona wioska.
Południca? Ciekawe, skąd się tu wzięła.
Południca.
Dziwne. Nie atakuje.
Zlecenie licho przy studni. O kurczę. Dobrze, tym zleceniem się na pewno zajmiemy, ale najpierw pędźmy do tego pytajnika. Pędźmy. O Jezu, co ty robisz? Co tu się stało? Lania. Czekaj, ja ci pomogę. <laughs> Dobrze, dobrze. Chodźmy, chodźmy. Tam licho ze studni było. Ten quest, to co tam zbierałem z tej tablicy właśnie, że ktoś miał problem z tą zmorą. To już wiemy, z czym mamy do czynienia. Mamy do czynienia z południcą. To jest bodajże upiór, więc trzeba będzie się przygotować i wyważyć olej na upiory. Może jakiś odwar z południcy potem sobie zrobimy, będziemy go zażywać. Zobaczymy.
Magia. To miejsce mocy.
Miejsce mocy. O cholera, ale to jest potężne bydle. O, prawie jak ja. Dobra, chodź tu. Chodź tu, ty grubasie. Bijemy go. To jest nasza w sumie chyba taka pierwsza poważna walka. Potraktujmy tego niedźwiedzia jako taki mini boss. Ło cholera. To bez wątpienia jest naprawdę potężny. O cholera. Wiem, że jego nie było zrobić czas, ale wiadomo, że trzeba dać jak najwięcej emocji dla was. Oj, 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 dobra. Opanujmy się. O cholera. No teraz to było naprawdę już źle było ze mną. Kurde. Nie, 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 nie. Uciekaj, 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 Geralt. Dobra. Spalmy go. Weszmy unik. Jest, zabity. Pięknie. No on był znacznie wyższego poziomu. I świętadło, i skóra i mięso. No i oczywiście miejsce mocy. Jest coś jeszcze? Ale oskubał tego konika. I tam coś biega. Nie chcę tam iść. Nie, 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 nie. Miejsce mocy. Trzymaj jej zaczerpnij. Przydały się takie troszkę umiejętności. No na pewno wzmocni to naszą postać Geralta. Postać. Wydaje mi się, że jeszcze tą pamięć mięśniową sobie wzmocnimy. A w sumie zobaczmy sobie, co ona nam daje. Pamięć mięśniowa. Obrażenia od szybkich ataków są zwiększone o 10%. Przyrost punktów adrenaliny plus 2%. A jak będę miał 3 na 5, czyli wydam jeszcze jeden punkt, to o 5% więcej zwiększone szybkie ataki i obrażenia. I jeden punkcik, jeżeli chodzi o procenty, w przyroście punktów adrenaliny. No cóż. Bardzo, bardzo ciekawe. No.
Za jakiś czas pewnie będziemy widzieć już postępy, no właśnie, jeżeli chodzi o tą naszą szermierkę. O! Tu są też szkarady. Niezłe. Dobra, chodźmy. Ach, macie. Tak, tylko że te to pamiętam, że one, na nie to trzeba dużo uników robić. Dobra, bijemy. Może słychać lekko, może będzie słychać moją myszkę trochę. Już się trochę nauczyłem nawet systemu walki w tej grze. Dobra, udało nam się ich pokonać. Tylko kurczę. Dobra, weźmy sobie oko potwora. Oko potwora. Elefantów. Świecznik i zardzewiały nóż do podpal. No dobrze.
Ależ wieje.
Ależ wieje, no wieje, wieje, Geralt. Naprawdę wieje. Mamy tu coś ciekawego jeszcze? No chyba nie. Dobrze, może zakończmy tutaj ten odcinek, żeby nie było za długo. Mam nadzieję, że wam się podobało, że klimat jest jak najbardziej zachowany w najwyższym możliwym stylu. I cóż, do następnego. Cześć.